Cześć, nazywam się Jakub B. Bączek i reprezentuję firmę JBB Coaching. Razem z całą moją firmą chciałbym Cię zaprosić na wczasy z wolnością finansową. Gwarantuję Ci ciekawą lokalizację, gwarantuję Ci udział ciekawych ludzi i gwarantuję Ci bardzo praktyczny, jak na polskie realia, program szkoleniowy. Porozmawiamy więc o przychodach pasywnych z przedsiębiorczości, czyli pokażę Ci, w jaki sposób posiadając firmę nie pracować w niej na co dzień. Porozmawiamy o przychodach z nieruchomości, czyli w jaki sposób kupić na przykład kawalerkę na wynajem za 66% ceny rynkowej oraz pokażę Ci, w jaki sposób budować swoje pasywa w internecie. Program jest niezwykle praktyczny, więc krok po kroku będę pokazywał Ci, jakie rozwiązania można wprowadzić właściwie od dziś i zbliżyć się bardzo mocno do Twojej wolności finansowej.
Cały ten trening to jest dużo więcej niż szkolenie, które odbywa gdzieś tam na sali. To jest proces, który trwa. Nie ma nic wspólnego z jakimiś złotymi sposobami, jak zarobić milion w 5 minut. To są dużo, dużo takie głębsze rzeczy, powiedziałbym.
No coś niesamowitego. Nie spodziewałam się, tak jak mówię, przerosło oczekiwania, najśmielsze moje. Jestem mega zadowolona i mega happy.
Bo to otwiera umysły i pozwala spojrzeć na życie, na rodzinę, na relacje, na świat, na cele z zupełnie, zupełnie innej perspektywy.
Polecam wszystkim, którzy poczują gdzieś, że nie do końca są tam, gdzie chcieliby być w swoim życiu, zarówno prywatnym, jak i zawodowym.
No i przyjrzyjcie się dobrze, bo jak nas następnym razem zobaczycie, to już będziemy wolne finansowo. Hej!
Jeśli więc masz ochotę uczestniczyć w tym niezwykłym warsztacie i w tym niezwykłym projekcie, zapraszam Cię już dziś do zapisania się na naszą listę wczasowiczów z wolnością finansową.
Wolność!